Dla wszystkich rozważających rozpoczęcie przygody z inwestowaniem XTB przygotowało wyjątkową promocję, darmową akcję na dobry początek. XTB przyznaje całkowicie bezpłatnie jedną akcję o wartości nie wyższej niż $30 każdemu nowemu klientowi, który otworzy darmowe konto i zdeponuje środki w dowolnej wysokości. Aby wziąć udział w promocji, wystarczą 3 kroki. Załóż konto w XTB, wpłać depozyt w dowolnej wysokości, ciesz się z darmowej akcji na dobry początek. Zachęcam do otwarcia konta w XTB. Otwierając konto w XTB wspierasz rozwój mojego kanału. Dziękuję. I przypominam, że dzisiaj jest ostatni dzień promocji darmowa akcja na dobry początek. Jaki jest temat dzisiejszego wpisu? Gdzie dziś giełda zakończy miesiąc? Uwaga, dziś ważny dzień, to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Gdzie dziś giełda zakończy miesiąc? Uwaga, dziś ważny dzień. Dzisiaj mamy bardzo atrakcyjną i bardzo niezwykle emocjonującą sesję, ponieważ kończymy miesiąc, który przyniósł nam raczej spadki indeksów giełdowych i wyprzedaż ryzyka powiązaną z umocnieniem amerykańskiego dolara, więc inwestorzy mogą się pozycjonować pod to, co się wydarzy w kolejnych dniach i w kolejnych tygodniach. Przypominam, że teraz rynek żyje dwoma wydarzeniami: inflacjami w Stanach Zjednoczonych i w Europie oraz danymi z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. I te dwa wydarzenia są teraz głównymi, które determinują to, co się wydarzy na rynkach finansowych. Stąd też umocnienie amerykańskiego dolara, który pociągnął za sobą wyraźne zmiany na praktycznie wszystkich klasach aktywów. Zaczynamy od indeksu Standard & Poor's, który jest moim zdaniem najistotniejszy i najważniejszy. Wczoraj nie udało się utrzymać nad poziomem 4000 punktów. Sesja przyniosła nam zamknięcie poniżej tego poziomu, ale jak widać na wykresie, teraz ostatnie dni to już walka o średnią 200-sesyjną na wykresie dziennym, plus o to, żeby nie wrócić poniżej rocznej linii bessy, która została przełamana w połowie stycznia. Dlatego też rynek naprawdę musi się wykazać, jeżeli chce zachować nadzieję na to, że kontynuacja tendencji wzrostowej będzie miała miejsce, ponieważ każde złamanie poziomu 3900 punktów według tego wykresu, który jest w tle, będzie zachęcał do naprawdę mocnej fali spadkowej, która może przynieść nam nawet falę paniki, jeżeli oczywiście dane makroekonomiczne za luty, czyli rynek pracy i inflacja znowu potwierdzą, że te negatywne tendencje dla ryzyka będą utrzymane, czyli że procesy dezinflacyjne nie postępują tak, jak wcześniej zakładano oraz że rynek pracy cały czas jest bardzo silny. Ten wykres, który jest w tle, myślę i radzę sobie bardzo wyraźnie zapamiętać. Wczorajsza sesja przyniosła nam także odbicie od 4-5 miesięcznej linii trendu wzrostowego, którą pokonaliśmy w poprzednim tygodniu. Dlatego też sytuacja techniczna moim zdaniem sygnalizuje, że dzisiejsza sesja będzie upływała pod znakiem przewagi tych, którzy sprzedają ryzyko i takie powinno być też moim zdaniem nastawienie rynku. Dlatego też każde inne zachowanie będzie dla mnie zaskoczeniem podczas dzisiejszej sesji. Natomiast na chwilę obecną raczej warto być świadomym, że jest około 55% prawdopodobieństwa, że zakończymy dzisiejsze sesje na indeksach giełdowych raczej niżej niż wyżej. Jaki jest główny powód? To są oczywiście dane makroekonomiczne plus ich powiązanie z amerykańskim dolarem, a amerykański dolar jest teraz głównym winowajcą wszystkich ruchów na praktycznie wszystkich klasach aktywów i ten wykres, który jest w tle korelacji między indeksem dolara a zachowaniem indeksu Standard & Poor's, jest tego najlepszym dowodem. Ta korelacja jest nawet rekordowo silna, wynosi minus 0,68. Wniosek jest taki, że jeżeli będziemy obserwować spadki euro-dolara, to spodziewajmy się spadków indeksów giełdowych na całym świecie, zwłaszcza tych na Wall Street. A jeżeli zobaczymy wzrosty euro-dolara, czyli osłabienie amerykańskiego dolara, bo przypominam, ten wykres oznacza, że analizujemy indeks giełdowy względem indeksu dolarowego, to w takiej sytuacji byłby to sygnał zachęcający dla ryzyka. Amerykański dolar w bardzo podobny sposób koreluje z surowcami, z bitcoinem, z rynkami emerging markets, z obligacjami. Dlatego też zachowanie amerykańskiego dolara jest kluczowe i warto się nim posiłkować. A jaki jest główny driver zachowania amerykańskiego dolara? To są oczywiście perspektywy dla stóp procentowych i ten wykres już teraz, jak widzicie Państwo, zamieszczam praktycznie każdego dnia, ponieważ pokazuje nam zmiany implikowanej stopy procentowej. Dzisiaj o poranku cały czas jesteśmy nad poziomem 5,40 i warto być świadomym tego, że implikowana stopa procentowa cały czas rośnie. Stopa procentowa rynkowa to jest oczywiście także amerykańska obligacja. Na razie niewiele się tutaj wydarzyło, chociaż oczywiście jesteśmy cały czas poniżej poziomu 4% na rentowności, a ten poziom moim zdaniem jest kluczowy, jest bardzo ważny, jest punktem odniesienia. Zobaczymy, co się dalej wydarzy na amerykańskich papierach względem tego poziomu, ponieważ jego przekroczenie moim zdaniem dałoby następny impuls do mocnej wyprzedaży, nawet paniki na giełdach papierów wartościowych, a jesteśmy bardzo blisko. Dlatego też w każdej chwili taki impuls może się wydarzyć. Natomiast to, co moim zdaniem sygnalizuje, że jesteśmy teraz w niezwykle ważnych, historycznych czasach, to zachowanie długoterminowe amerykańskich obligacji. I na tym wykresie widzimy, jak ładnie trwała hossa na amerykańskich obligacjach. Trwała ona prawie 40 lat.
była związana z procesami dezinflacyjnymi na całym świecie. No i teraz jest pytanie, czy dojdzie do odwrócenia tej tendencji. Jak widzimy, na razie wzrosty rentowności zatrzymały się na najbliższym, nawet na Fibonacci, o który ma zdecydowanie mniejsze znaczenie. Ważniejszy opór jest dopiero w rejonie 6,25 na rentowności. Dlatego też wniosek jest taki, że jeżeli procesy dezinflacyjne w Stanach Zjednoczonych i na świecie nie będą postępowały, to w takiej sytuacji amerykańskie obligacje wybiją ostatnie maksima i ruszą w kierunku 6%, a to będzie miało dewastujący wpływ na giełdy papierów wartościowych, które tego oczywiście nie zdyskontowały, bo w modelach wyceny spółek giełdowych, w modelach dochodowych, jeżeli stopy procentowe mają iść tak wyraźnie do góry cały czas, będzie trzeba to uwzględnić, a w takiej sytuacji będzie to oznaczało powstanie wycen zdecydowanie na niższych poziomach niż to ma miejsce teraz i to byłoby zaproszenie do wyprzedaży na giełdach papierów wartościowych. Dlatego też utrzymanie tych poziomów jest takie teraz kluczowe i niezwykle newralgiczne. I w tym momencie, drodzy Państwo, zachęcam do tego specjalnego raportu, który tam jest na dole w opisie i w komentarzu. Stopy procentowe będą rosnąć. Taki jest temat tego wpisu. A w tym temacie o inflacji, która nie ustępuje, czy otwarcie w Chinach doprowadzi do wzrostu inflacji i czy poziom inflacji wpływa na euro złotego. Warto się zaznajomić z tym materiałem. Przypominam, tam na dole link w opisie i link w komentarzu. My na rynkach finansowych na chwilę obecną wiemy, że inflacja obecnie ma charakter podażowy, importowany jest zewnętrzna i ten następny wykres pokazuje jednoznacznie, że tak właśnie jest. Zachowanie cen węglowodorów i różnych innych surowców jednoznacznie wpływa na trajektorię inflacji. Wykres naprawdę należy sobie zapamiętać i obserwować, co się będzie dalej działo, ponieważ jeżeli dojdzie faktycznie do krachu surowcowego, który być może już nawet trwa, odsyłam tutaj w prawym górnym rogu jest specjalny materiał, który stworzyłem wczoraj o tym, czy krach na surowcach będzie trwał. Jeżeli surowce będą spadać, to w takiej sytuacji spodziewajmy się także spadków inflacji. Natomiast jeżeli surowce nie będą spadać, to prawdopodobnie te zachowanie inflacji nie będzie tak zbytnio korzystne i te procesy dezinflacyjne nie będą szybko postępować. Naprawdę warto sobie zapamiętać ten wykres, zobaczyć, jak ładnie koreluje teraz zachowanie ceny surowców na swoim indeksie względem inflacji i myślę, że ten wykres warto sobie zapamiętać. Dzisiaj mamy Także dzień, który przyniesie nam pierwsze lutowe dane o inflacji. Będą to inflacje wstępne, odczyty dla Francji o 8:45 i o 9:00 dla Hiszpanii. Zobaczymy, jak tutaj się zmieniły względem poprzednich odczytów, czy doszło do procesów dezinflacyjnych. Rynek może na to zareagować, chociaż oczywiście te państwa mają mniejsze znaczenie niż Niemcy, czy też Stany Zjednoczone, czy też Wielka Brytania. Natomiast oczywiście, jeżeli pojawią się procesy dezinflacyjne, to w takiej sytuacji byłby to pretekst ku temu, żeby spróbować przynajmniej powstrzymać negatywne tendencje na giełdach papierów wartościowych, ale jeżeli inflacja okaże się być wyższa i dla Francji, i dla Hiszpanii względem tych styczniowych odczytów, to dostaniemy wyśmienity pretekst do tego, żeby znowu wyprzedawać ryzyko. Jeżeli amerykański dolar ma się dalej korygować, to zobaczmy, że jest jeszcze przestrzeń do dalszego wzrostu indeksu amerykańskiego dolara i ten najbliższy opór jest teraz potwierdzony przez średnią 100-sesyjną, czyli średnią półroczną. Warto zwrócić uwagę, że gdybyśmy zaatakowali te poziomy, a brakuje tam jeszcze procenta bądź dwóch wzrostu, to w takiej sytuacji byłby to pretekst, byłby to wtedy sygnał dla nas, że rynek jest w ważnym miejscu, a sam euro-dolar dzisiaj wraca poniżej poziomu 1,06 i daje nam nadzieję na to, że początki sesji w Europie będą negatywne. Dlatego też spodziewam się negatywnych otwarć na giełdach papierów wartościowych w Europie. Dolar jen. Tutaj niewiele się dzieje, na razie nie widać potwierdzenia albo zanegowania tego klina zwyżkującego, który widzimy, ale moim zdaniem warto zwrócić uwagę też na pary związane z funtem brytyjskim, ponieważ główna para z funtem, czyli euro do funta brytyjskiego, znowu testuje swoją średnią na wykresie tygodniowym. I gdyby się okazało, że jest ona pokonywana, że ostatnie minima padły, otworzy się przestrzeń do jakiejś mocniejszej aprecjacji funta brytyjskiego. Dlatego też te wydarzenia, które teraz się dzieją na naszych oczach na funcie brytyjskim, mają znaczenie. Plus patrzymy także na bitcoina. Wszystkie klasy aktywów sygnalizują wyprzedaż ryzyka, natomiast gdyby się okazało, że bitcoin dodatkowo znowu wraca poniżej 23 tysiące dolarów, to rynek zauważy, że poprzednia świeca tygodniowa ma charakter prospadkowy, a tworząca się świeca miesięczna także zachęca raczej do korekty w dół, do powrotu do tendencji spadkowej, dlatego też dzisiejsze zachowanie bitcoina w rejonie 23 tysięcy dolarów uważam za kluczowe i niezwykle istotne. Natomiast wczorajsza siła indeksu DAX mi osobiście zaimponowała. Każdy powrót nad 15 300 punktów uważam za Sygnał, że popyt na ryzyko cały czas atakuje, wykorzystuje te poziomy do akumulacji, a powstrzymanie tendencji spadkowej to jest naprawdę siła, pokaz siły popytu na ryzyko. Z danych makroekonomicznych ze Stanów o godzinie 15:45 mamy lutowy odczyt wskaźnika Chicago PMI, a o godzinie 16:00 indeks zaufania konsumentów. Też za luty ma on znaczenie, natomiast rynek, jak wiemy, będzie się pozycjonować pod dane o inflacji oraz dane z rynku pracy za luty, ale poznamy je dopiero w następnym tygodniu, a nie teraz, więc jest jeszcze kilka dni potencjału do tego, żeby wywołać nawet dynamiczny ruch spadkowy na indeksach giełdowych, na rynkach ryzyka. Złoto jest blisko wsparcia 1810 dolarów. Tutaj na razie nie mamy zmiany sytuacji technicznej. Próbuje odbić cena miedzi, potwierdzając wsparcie w rejonie 8650. Na chwilę obecną jednak wygląda to raczej na korektę w kierunku najbliższych oporów, które nie zostały pokonane. Natomiast myślę, że cena miedzi cały czas faworyzuje scenariusze prospadkowe na giełdach papierów wartościowych. I na koniec polskie aktywa i rynki emerging markets. Poznamy o godzinie 10 dane o dynamice wzrostu PKB w naszym kraju. Dane mają oczywiście znaczenie, chociaż są już to dane historyczne, bo warto o tym pamiętać. I zobaczymy, jak zareagują polskie aktywa na końcówkę tego miesiąca. Polskie obligacje wygląda na to, że nie pokonają średniej 200-sesyjnej na wykresie miesięcznym. To jest oczywiście bardzo dobra wiadomość, ponieważ będzie sygnalizowało to, że ta średnia 200-sesyjna na wykresie dziennym ładnie działa, funkcjonuje, a wiemy, że na ETF-ie oznacza to, że broni się średnia linia szyi formacji podwójne dno. To jest dobra informacja, by nawrócić do tendencji korzystnej dla polskich obligacji. Euro złoty pokazuje relatywną swoją siłę, coraz mocniejszy jest względem amerykańskiego dolara, który się umacnia na eurodolarze, więc taka sytuacja pokazuje naprawdę wielką siłę i to, że polskie aktywa są teraz akumulowane. Takie wnioski płyną z zachowania euro złotego i dolar złotego, a na giełda papierów wartościowych spokojnie czeka na rozstrzygnięcie batalii na indeksie Standard & Poor's, ponieważ nie udaje się zbić indeksu poniżej poziomu 1800 punktów, a to jest dobra wiadomość i myślę, że część kapitału, który przypływa do Polski z zagranicy, jest także tutaj akumulowana w postaci inwestycji na rynkach akcyjnych. Dlatego spodziewam się raczej wzrostów niż spadków w kolejnych dniach i tygodniach na indeksie WIG20, a dzisiaj do końca miesiąca raczej przeczekania i doczekania na tych poziomach nad poziomem 1800 punktów na to, co się wydarzy w marcu. Dlatego też raczej dzisiejsza sesja powinna być spokojna, z lekko negatywnym otwarciem i z oczekiwaniem na to, co się wydarzy na Wall Street w okolicach poziomu 3904 tysięcy punktów. Jako że stopy procentowe są teraz bardzo istotne, więc zachęcam do tego materiału, który jest podany tam w linku poniżej, w opisie jest on zamieszczony i w komentarzu. Stopy procentowe czy będą rosnąć? Warto się cały czas zastanawiać nad odpowiedzią na to pytanie. W tym materiale jest o tym, czy inflacja ustępuje, co z otwarciem w Chinach, jaki to będzie miało wpływ na inflację oraz o tym, czy inflacja ma wpływ także na wycenę euro złotego. Naprawdę zachęcam do tego, żeby się zaznajamiać z tymi materiałami, które poszerzają nam wiedzę i pozwalają zrozumieć lepiej zjawiska, które się teraz dzieją na rynkach finansowych. I przypominam, że dzisiaj jest ostatni dzień promocji darmowa akcja na dobry początek. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I przypominam także, że dzisiaj o godzinie 18 zrobimy następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Będzie to następne spotkanie z konkursem. Plus oczywiście informuję, że chętnych, którzy chcą ze mną pogadać na żywo, zachęcam do tego, żeby wziąć udział w następnym cyklicznym spotkaniu FX Cavs pod koniec marca w Krakowie. Spotkajmy się, pogadajmy, pokłóćmy się, przyjmijmy piątki i poznajmy się naprawdę na żywo. Zachęcam, zapraszam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i pięknego dnia. Jeszcze raz pozdrawiam i wszystkiego dobrego.